Cześć, tu Rafał z TreePine Survival. Pokażę Wam dziś, jak zrobić improwizowane schronienie w survivalu w sytuacji ekstremalnej, do którego budowy użyjemy ściętego drzewa. Drzewo, które tutaj widzicie, zostało ścięte, ale nikt go nie zabrał. Oparło się o gałęzie i tworzy nam naturalną kalenicę dla naszego dwuspadowego dachu. Najpierw zaczynamy od tego, że sprawdzamy, czy drzewo nam się nie przewróci na głowę. Następnie patrzymy na okolice, czy mamy dość dużo materiału na budowę tego schronienia, ponieważ przypominam, nie mamy ze sobą żadnych narzędzi. Zgubiliśmy się w lesie i musimy jakoś przetrwać. Nie mamy też jak rozpalić ognia, więc potrzebujemy dachu, który zapewni nam całkowitą osłonę od wiatru. Mamy tutaj nasz pień, nasze drzewo w zasadzie. Zaczynamy od tego, że musimy odgarnąć wszystkie liście, które znajdują się pod spodem. Tak, żeby dostać się do ziemi. Nie odgarniamy ich zbyt daleko, bo użyjemy ich do przykrycia naszego dachu. Następnie musimy się przymierzyć, czy odpowiednią ilość tych liści odgarnęliśmy. Jeszcze troszkę. I teraz troszkę szczegółów. Po pierwsze, jeżeli położymy tutaj gałęzie, co zaraz Wam pokażę, tylko zgromadzę materiał, to musimy przysypać je właśnie tą warstwą igliwia i liści na grubość minimum 10 cm, żeby to zadziałało. Po drugie, zanim zaczniemy budowę naszego dachu dwuspadowego, do środka trzeba włożyć coś suchego. Najlepiej troszkę gałęzi na samo dno, a później grubą warstwę suchej trawy, ponieważ sucha trawa najlepiej izoluje od zimna z ziemi. Tak? Pamiętajcie, musicie mieć coś, na czym będziecie spać i coś, pod czym będziecie spać. Możecie dodatkowo też jeszcze przykryć się warstwą tej trawy suchej i będzie Wam wtedy dodatkowo izolowało Was od... Zrobicie sobie taki śpiwór po prostu od warunków zewnętrznych. Dobra, ja zgromadzę materiał na budowę i pokażę Wam, jak to wygląda.
Zobaczcie, zrobiłem sobie już prawie pierwszą część dachu, ale chciałem Wam najpierw zwrócić na kilka rzeczy uwagę. Po pierwsze, zazwyczaj każdy bierze gałęzie, które gdzieś tam, bo to są gałęzie znalezione, na ziemi leżą, większość z nich jest spróchniała, i układa je tak, że naturalnie grubszym kawałkiem opiera o ziemię, tak? I to jest właśnie duży błąd, ponieważ woda, która ewentualnie by spływała nam tutaj po naszym dachu, będzie zatrzymywała się tutaj na tych gałązkach i będzie nam wpływała do środka. Dlatego najlepszym rozwiązaniem jest układać gałąź odwrotnie. Zwróćcie uwagę, że tutaj woda, która będzie spływać, będzie naturalnie odprowadzana po tych gałązkach i będzie spływała dalej. Więc układamy grubszym do góry. Muszę przynieść suchą trawę. Trawa ułożona tutaj wzdłuż na grubość minimum 10 cm po sprasowaniu. To znaczy, że tak naprawdę muszę jej ułożyć dużo więcej, nawet 30 cm suchutkiej trawy. Dopiero gdy sobie ułożę tutaj moje legowisko, daję drugi dach, drugą część dachu. Wszystko wtedy przysypuję liśćmi, ewentualnie jeszcze mogę dołożyć gałęzi jakiejś igliwia, połamanych gałęzi sosny i tak wszystko to, gdy zbuduję, wchodzę do środka, zastawiam sobie wejście. Dobra, przyniosłem swoją trawę i teraz układam ją w taki sposób, jak ją przyniosłem, czyli źdźbłami w poprzek do samego końca. Jak widzicie, to dopiero połowa materiału, który muszę zgromadzić. Ponieważ robię to w celach demonstracyjnych, przejdę już do budowy dachu, tak żebyście zobaczyli, zanim zrobi się ciemno. Zacząłem już przykrywać swój dach. Najpierw wykorzystuję to, co jest najbliżej. Zobaczcie, liście całkiem dobrze się trzymają na dachu.
Zobaczcie, tutaj mamy przykład świetnego schronienia jednospadowego. Jako kalenica, podpora naszego dachu służy nam to ścięte drzewo, które jest oparte, więc możemy wykorzystać w zasadzie martwe, rozkładające się gałęzie. Do środka na podkład suche liście, sucha trawa, przepraszam. I już tutaj mogę się położyć. Z tym, że żeby mi tutaj było w nocy ciepło, musiałbym palić ognisko całą noc. Wtedy zbudowałbym sobie jeszcze ekran i mógłbym tutaj spędzić noc. Ale my budujemy dalej nasze schronienie dwuspadowe bez wykorzystania ognia. Układamy od dołu i coraz wyżej, tak aby się podpierały i nie spadały nam do środka. Gdy już będę miał cały dach przykryty, pokażę Wam, jak to wygląda. Udało się. Całość zajęło mi godzinę i 23 minuty. Przy czym gdybym naprawdę miał spędzić tutaj noc, na pewno dołożyłbym jeszcze drugie tyle liści i o wiele więcej trawy, którą mógłbym się przykryć w środku, ponieważ naprawdę takie schronienie i spędzenie w nim nocy to już jest ekstremalna sytuacja. Ja preferuję dach jednospadowy i rozpalanie ogniska. Ognisko daje nam ciepło, jest przyjemnie, sucho. No ale wejdźmy do środka. Jest tu dość miejsca, więc zdecydowanie można nasypać dużo więcej tej trawy. Tutaj zrobić sobie jakąś poduszkę i tak ciepłem własnego ciała ogrzać się. Oczywiście w nocy nie będzie nam przyjemnie, będziemy się budzić i trzeba będzie się rozruszać. Na pewno nie będzie to 8 godzin snu.
Ale przynajmniej przeżyjemy jakoś.